których potrzebują do wykonania zadania. One powinny być tak, w takim miejscu ułożone w sali, w której prowadzone są zajęcia, by uczniowie mieli cały czas swobodny dostęp do tego. Ważne jest też, aby uczniowie w ramach tej odpowiedzialności sami sprawdzali i poprawiali swoje prace, nie tylko te z matematyki, które jest im najłatwiej, najłatwiej sprawdzić. Owszem, tutaj jako nauczyciele na początku możemy bardzo bać się tego aspektu, ale to należy wprowadzać małymi krokami, zaczynać od prostych, prostych zadań, które oni mogliby sobie samodzielnie sprawdzać. Dlaczego to my, nauczyciele, mamy być ciągle zawaleni tonami sprawdzianów, kartkówek, zeszytów, tak, których sprawdzanie w zasadzie jest niekończącą się historią. Znacznie przyjemniej jest zorganizować sobie pracę w taki sposób, aby mm, uczniowie sami sprawdzali swoje prace. Może to być sprawdzane.
Kiedy
Zastanawiamy się podczas naszej takiej zawodowej, belferskiej pracy, dlaczego niektóre dzie- z dzieci mają wyjątkowy problem ze słuchaniem. Bardzo często nam to się zdarza, że prowadzimy zajęcia i mamy wrażenie, że oni nas w ogóle nie słuchają, że nie wiem, że Krzyś znowu nie słucha, a Basia jest znowu rozkojarzona. Ale całkiem nieźle radzą sobie na przykład na lekcji muzyki takie dzieci. Albo zastanawiamy się, że nad tym, że typowy A D H D-owiec, takim skrótem się posłużę, dla większości zajęć jest wyjątkowo zainter- niezainteresowany, ale na przykład na lekcji przyrody no, jest niezwykle wyczulony, słucha i skupia się. No i tutaj pojawiają się oczywiście po przeanalizowaniu y, takiego tematu, pojawia się zagadnienie y, związane z ośmioma inteligencjami według Howarda Gardnera. I tu jest taki czas na małą, małą powtórkę z rodzajów inteligencji.